Morze! Morze!
Może, może, może.
Morze! A teraz opowiem wam o pięknej bajce. Żyła sobie piękna dziewczyna, a raczej piękna wyspa Te Fiti.
Mogę do kolanku?
Potem przyszedł jeden zdrajca, mały, wziął serce Te Fiti. Ej! On pierdzi! Ja co ty robisz? Co ty robisz? Aż pewnego razu Te Fiti zaczęła być lawnym potworem. Potem Vaiana nie poddała się i wróciła cała i zdrowa do domu. Rodzice byli z niej dumni. A teraz ważna piosenka, dwie ważne piosenki do tej opowiadanki. Tutaj sobie poprawimy, bo już wiecie, jak wyglądam. A teraz zaczynamy do piosenki. Patrzę w morze i te fale na brzegu, niosą wiele na brzegu. Nie wiem, czy sama znam. Ciągle tam burzenie jest tak, tak, ale nie wiem, czy można polegać, czy jest tak, jest. Ja wiem, że jest żagiel też. Ciągnę tej fali to też coś woła. Daleko stąd, daleko stąd. Popatki! Koniec.